Czołem, czołem! Wybraliśmy się w pierwszej połowie września z szanowną panią małżonką na grzyby. Nasza ukochana miejscówka, która do tej pory obfitowała zawsze chociaż w jednego, dwa grzybki, tym razem dała nam tych grzybów dokładnie tyle, czyli zero. Możecie wierzyć lub nie, ale jedynym grzybem, jakiego udało się znaleźć, to jest jakiś niejadalny i nic więcej. Tak straszna posłucha, że po prostu no nie ma, nie ma co zbierać. Owszem, zysk jest, przewietrzyliśmy się troszeczkę w lesie, pogadaliśmy, poglądaliśmy, co słychać u zwierzątek, ale powtarzam raz jeszcze, prawdopodobnie jeszcze na grzyby za wcześnie. Co ciekawe, muszę Wam pokazać nasze leśnictwo, które opiekuje się lasem, do którego my zawsze jeździliśmy, bardzo skutecznie pozbawiło nas fragmentu lasu, który był naszą grzybną ostoją. A dodatkowo jeszcze tam, gdzie do tej pory zbieraliśmy grzyby i gdzie naprawdę zawsze jakiś maślaczek czy coś się trafiło, kolejne znakowania do wycinki. Nie wiadomo, czy w przyszłym <laughs> roku będzie sens tutaj przyjeżdżać. Szkoda, no ale nie tracimy nadziei na to, że w tym roku jednak da się jeden czy dwa takie koszyczki zapełnić. No i że karzełek będzie miał co robić.